E, słuchajcie, i szybka relacja na spontanie. Wpadłem e, do rodziców. To jest moment i to jest czas chyba już na wyjęcie naszego, naszego mostka. Minęło sporo czasu. Ponad y, dwanaście dni od tego. I co, wyjmiemy? Wyjmiemy i dzisiaj wrzucimy na całą noc y, na ten, na moczonko. Oddalę trochę. Oddalę trochę, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda. Jest nasz mosteczek, jak widzicie, tu miał te wszystkie swoje nacięcia, które robiliśmy, więc mam nadzieję, że cała ta peklosól i wszystkie przyprawy, które się znalazły na dnie, elegancko wjechały w nasz mostek. No i teraz go wrzucimy na jedną dobę, żeby się yy, troszeczkę odsolił, bo na pewno przyszedł ostro, ostro solą, a nie chcemy, żeby był zasłony, więc ja go zaraz sobie wrzucę w przygotowaną czystą wodę i damy mu się wymoczyć do jutra. A ja powoli zabieram się za przygotowywanie pikli na sobotę, a jutro wypieczemy sobie chlebki. To tyle.
E, pewnie to poleci na Instagramie teraz na relacji, bo się jara tym strasznie. Ale załączę też ten materiał do głównego i całego filmiku o naszym pastrami. Dzisiaj e, zrobiłem troszeczkę pikli, różnych kombinacji smakowych e, do naszych kanapek. Zerknijmy sobie. Będzie klasyczna piklowana cebulka, taka słodko-kwaśna. E, będą pikantne ogórki w zalewie e, curry. Będzie klasyczna papryczka, ale z nutą, e, z nutą ostrego chili. Będą ogórki e, również w zalewie takiej słodko-kwaśnej, ale dodałem tutaj jeszcze troszeczkę francuskiej musztardy, curry i ketchup. Dobrze mówię? Ketchup. E, tutaj zrobiłem miksa, bo zostało po prostu za dużo e, towaru, więc to będzie na jakieś obiadki, pierdółki. A tutaj mamy ogórka takiego długiego, w zalewie takiej bardziej e, octowo-słonej, z fermentowanym czosnkiem, takim samym jak się e, dodaje do zupek pho. I na końcu mamy też miks taki jak tutaj, ale dodałem, e, dodałem samo curry. Także będzie kilka różnych fajnych opcji, jeżeli chodzi o pikle. E, zwijam się powoli do domu spać, bo dzisiaj była pobudka o piątej nad ranem, więc długi dzień. A jutro przyjeżdżam na działkę i pieczemy pullman bready. Pullman bready i zrobimy szybką relację, jak wygląda nasz jogurt a la Almette. A, no i kurczak jest w solance, także sobie tam lata. Mostek jest wyjęty z solanki, też się moczy. Jutro wjeżdża w mieszankę, w mieszankę przypraw i będzie się suszył tak naprawdę do, do soboty, do czwartej nad ranem, bo plan jest taki, żeby wystartować o czwartej nad ranem, no bo to jednak czternaście szesnaście godzin wędzenia jest przed nami, więc jak się wyrobi na osiemnastą, to będzie dobrze. Zresztą no zobaczymy w ciągu dnia, jak to wszystko będzie szło. Dobra, nie zawracam gitary, żegnam się powoli z Wami. Mam nadzieję, że dzisiejsze relacje Wam się podobały na Instagramie. Wrzucę to jeszcze na Face'a, chyba też wrzucę to na YouTube'a, a później zmontujemy taki cały skrócony filmik z całego procesu tworzenia mm, pastrami i ogólnie całego tego rytuału sobotniego zwanego w Stanach barbecue. Dobra, trzymajcie się, na razie.